Są tam Państwo jeszcze? Nie, żadnych urlopów, żadnych wyjazdów? Ponad 60% Polaków nie wyjeżdża. No, z braku lepszych możliwości mogą Państwo obejrzeć i następną konserwatywną trybunę. Witają Państwo Konrad Rękas.
Tymoteusz Iskrzak, dzień dobry.
No, inni z kolei z braku lepszych pomysłów na swoją dalszą karierę życiową zostają dyrektorami. Cóż, trzeba się było zapisać do odpowiedniej partii i można pokierować największą instytucją kultury po tej stronie Wisły. Taki oto przypadek zdarzył się panu Piotrowi Franaszkowi, szefowi, no Bóg wie już ilu urzędów, instytucji, departamentów i innych komórek organizacyjnych rządzonym przez Platformę Obywatelską mieście i województwie. Teraz odkrył sobie wenę w zakresie kultury, pokieruje teatrem w budowie i tłumaczy, że świetnie się do tego nadaje, bo już jako student pisał pracę o bunkrze sztuki w Krakowie, więc z bunkra do bunkra witamy dyrektora, zawsze dyrektora Franaszka.
No niesamowite. Największa instytucja kultury, Teatr Budowy, czyli Centrum Spotkania Kultur, no pod względem gabarytowym jak najbardziej największa po tej stronie.
Dyrektor też będzie spory.
Dyrektor też będzie spory, więc i myślę, że fotel mu się jakiś taki mahoniowe biurko przynależą. To oczywiście pół żartem mówione, natomiast pamiętajmy, że jest to póki co byt wirtualny. Centrum...
Dyrektor Franaszek? Nie, bardzo realny.
No tak, a centrum...
Takie plakaty z Bondem i z Joanną Muchą, pamiętam, zwłaszcza tego Bonda.
No masz lepszą pamięć, ja sobie ich nie przypominam.
Joanna Mucha też nie chce pamiętać.
<laughs> No, popatrz, jak to człowiek potrafi.
Się zmienić, prawda?
<laughs> Tak.
Tak.
No cóż, na razie Centrum Spotkania Kultur, czyli Teatr w Budowie, ja wolę tą nazwę, taką bardziej tradycyjną.
Zwłaszcza, że ciągle jest w budowie.
Fajnie się tam w dzieciństwie wchowanego bawiło.
Teraz się w chowanego bawią partie polityczne, prawda? I nasze miliony też się bawią w chowanego nieźle, tam parę schowano.
Na razie jest to plac budowy. Nie wiem, co pan dyrektor Franaszek chciał zaprezentować, że jest najlepszy. Chce przyjąć rolę plazy, jak napisał, czy rozumiem co, tam będzie można jakieś warzywka kupić, ziemniaczki.
No nie, no będzie się można przyjść i polansować. Dyrektor Franaszek już się tam lansuje. Rączki swe dziwnie przykrótkie załamuje, prawda, że do tej pory brakowało tego typu miejsca w Lublinie, przy czym to, co opowiada, to są głównie frazesy, które już kiedyś zapisał Tomasz Pietrasiewicz, którego podobno pan dyrektor Franaszek chce do współpracy zaprosić, a więc niestety będziemy mieli co najgorszego we obu tych koncepcjach. Komercję od dyrektora Franaszka i wariackie pomysły Tomasza Pietrasiewicza. No to ma być chyba ta europejska nowa jakość, którą kiedyś zapowiadał w Lublinie poseł Palikot, marszałek Grabczuk i paru jeszcze innych prominentów, kiedy obiecywali nam niezwykłe wręcz wrażenia z CSK. No ja już jestem pod wrażeniem.
Na wątłe pocieszenie dodam, że gdyby zwyciężył inny kandydat, mogło być jeszcze gorzej.
Ani inny kandydat przysłał L4. Dyrektor Kutarski jest, tak powiem, oddał tę walkę walkowerem. Pozostali kandydaci, jak powiedział Krzysztof Cugowski, w ogóle się do niczego nie nadawali. Gratuluję Krzysztofowi Cugowskiemu, zawsze miał prawo do szczerości. No szkoda tylko, że w pozostałych kwestiach okazał się jak zwykle serwilistą i Franaszka wynosił pod niebiosy. Widocznie coś jeszcze z Platformy może skapnąć.
Ba.
Lubelska kultura to jednak nie tylko awanse, zwłaszcza tak nietrafione jak pana Franaszka, to także no, chyba regres. Wprawdzie czytając ostatni donos podsumowujący sezon teatralny napisany w Gazecie Wyborczej, łatwo mi było odgadnąć, kto jest jego inspiratorem, zwłaszcza kiedy opisywał nieudane przedsięwzięcia teatru muzycznego, z wyjątkiem jednego odwołanego dyrektora artystycznego, to łatwo było zgadnąć, kto w Wyborczej i na kogo donosi. No ale rzeczywiście no chyba fakt, że dwie instytucje, czyli Filharmonia i teatr są poza swoimi muzyczni, są poza swoimi siedzibami, nie tłumaczy, dlaczego tak niewiele się w lubelskiej kulturze dzieje i dlaczego no, takie typy jak Franaszek mogą mówić, że Lublin nie generuje widowni kulturalnej w odpowiednim zakresie i poziomie. No, widownia nie ma nawet jak podejść i dać im w pysk, bo nie ma okazji ku temu, nie ma przedstawień, na których mogłaby udowodnić, że lubi wysoką kulturę.
Nie ma czego krytykować nawet. No, od czasów artystycznej dyrekcji Krzysztofa Babickiego w Osterwie oraz Jacka Bonieckiego w Teatrze Muzycznym, no, w tym mieście niestety w tych dwóch instytucjach naprawdę niezbyt ciekawie się dzieje. Właściwie tak jak powiedziałeś, nic się nie dzieje. Kiedyś próbowałem zapoznać się z repertuarem Teatru Muzycznego najbliższe miesiące, znaczy powakacyjne. Na stronie internetowej z przykrością odkryłem po raz kolejny, kolejny rok z rzędu, że tam nic nie jest zapowiedziane. Kasa teatralna oczywiście tradycyjnie zamknięta jest, która we wspomnianej plazie jest umiejscowiona obecnie, więc też nie można żadnej informacji uzyskać. No, nie jest to zbyt optymistyczny wariant na przyszłość. Mam nadzieję, że nowy dyrektor artystyczny Piotr Wiatkowski z nowym sezonem jednak zaprezentuje trochę wyższą klasę niż miała to miejsce w ostatnich latach nasza operetka.
No, dyrektor Wiatkowski niestety w Lubelskiej Filharmonii nie wykazał się niczym szczególnym poza bardzo szkolnym poziomem dyrygentury. Poza tym, no niestety, no jako dyrygent miernie filharmoniczny obawiam się, że może nie czuć sceny. Wyraźnie na razie błąka się po teatrze, nie bardzo rozumiejąc, dlaczego tu jacyś ludzie tańczą, a inni po tej scenie chodzą, on jest przyzwyczajony, że tam tylko instrumenty stoją.
Kilka tygodni temu próbowałem do swojego programu czwartkowego, co w sprawie Iskrzy, zaprosić pana dyrektora Wiatkowskiego. Niestety pan dyrektor nie mógł. Szkoda, bo chętnie bym właśnie porozmawiał i usłyszał bezpośrednio od niego, jakie ma plany i zamierzenia.
Lubelski Teatr Muzyczny mieści się w tym drugiej kancelarii Rzeszy, bo jedno jak wiadomo, to jeden bunkier to jest bunkier kultury, to jest teatr w budowie, drugi bunkier to jest park technologiczny, tam jest siedziba Teatru Muzycznego. Widocznie dr Wiatkowski jeszcze gubi się w tym betonowym gmachu i szuka inspiracji artystycznych. Podobno jesienną premierą operetki ma być Machiavelli Jerzego Wasowskiego. No rzecz już nieco trącąca myszką, no niemniej jednak lubelska publiczność będzie oklaskiwać już chyba nawet gacie wiszące na sznurku, no byle tylko były na scenie, no bo już się naprawdę nic nie dzieje.
Jestem gotów ten sznurek ufundować.
No a na sznurku obok gaci będą wisieć biurokraci, jak powszechnie wiadomo. Jak już jesteśmy przy biurokratach, to no, uparte to bestie, uparte to bestie.
Pół roku chyba temu raz, drugi raz rozmawialiśmy o tym, że uparli się, żeby ze Świdnika do Lublina nie jeździć. To w końcu jest wszystkiego chyba 9 km od znaku do znaku można piechotką przejść, prawda? No i wywalili żółtki z linii 88 Lubelską Korporację Komunikacyjną.
Linia 88.
No, z uporem maniaka powołując się, że radni miasta Lublina, zresztą nie Świdnika, wiedzą lepiej, gdzie trzeba wysiadać, a gdzie wysiadać z busów. No, zwłaszcza dlatego, że sami w większości mają własne autka albo mogą taksówkami się przemieszczać.
Tak jest i powszechnie wiadomo, że pasażerowie nie korzystali z tych żółtków, nie czekali na nie i to było niedogodne dla nich połączenie.
A podpisali się pod apelem o pozostawieniu tej linii właśnie na złość radnym.
Na złość urzędnikom, zdecydowanie.
Na złość, na złość, nie.
No cóż, nic dodać, niż nic ująć. Ja mam nadzieję, że Świdnik, chociaż ostatnio rzadko odwiedzam, będę mógł jednak nawiedzić bez skrępowania, bez narzucania jednej czy tam dwóch linii. Nawet nie wiem, skąd kursują. Jeżeli ktoś twierdzi, że z centrum Lublina nie będzie się można dostać do Świdnika bez jakichś problemów, no to chyba jest w dużym błędzie, a cała sprawa nie może być oglądana zza biurka urzędniczego, tylko niech ktoś właśnie sam spróbuje dojechać, nie taksówką, nie samochodem, tylko komunikacją zbiorową.
Zawsze się można zabrać z prezydentem Żukiem, on mieszka w Świdniku, to chętnie pewnie kogoś podwiezie. W razie czego Żukiem się można dostać, w razie czego służymy numerem telefonu.
Żukiem,
Może też się zabrać z europosłem Hetmanem, jak wróci. Z Brukseli, on też mieszka w Świdniku, także jak widzą Państwo, Świdnik górą, ale jakoś odcięty od Lublina.
samolotem można.
Samolotem można, tak, jak nie odwołają akurat wyjątkowo, ale to zawsze można do marszałka Sobczaka zadzwonić, on zawsze powie, że się kręci. Tak.
Też służymy numerem.
Też służymy numerem, w razie czego, proszę mailować, to podamy. Jak ktoś nie ma jeszcze na Facebooku oczywiście któregoś z tych panów. No właśnie, latają sobie, jeździć nie dają, ale przestali kopać, przestali kopać. To się wydawało niemożliwe. Wielki światowy gigant Chevron przestał rozwalać gminę Grabowiec. Udało się w Żurawlowie obronić miejscowe środowisko. Udało się no przede wszystkim wymóc elementarne poszanowanie prawa własności mieszkających tam ludzi. A z drugiej strony no nie jest to tylko triumf mieszkańców Żurawlowa. Chevron wycofał się także z Litwy. Nieoficjalnie wiadomo, że no po prostu cały ten łupkowy boom okazuje się być mocno, mocno przereklamowany i służył tak naprawdę tylko krótkotrwałemu podbijaniu entuzjazmu zwolenników dywersyfikacji, źle rozumianej dywersyfikacji gazu, czyli pozyskiwaniu gaza droższego zamiast tańszego i zysków dla zachodnich koncernów. No z drugiej jednak strony ja na to patrzę w ten sposób. No zobacz, Żurawlów to jednak jest przykład, że jak nam rzeczywiście ktoś pod chałupą próbuje jakieś dziury kopać, to potrafimy się zorganizować.
Wielkie uznanie dla mieszkańców Żurawlowa, którzy nie inspirowani z zewnątrz przez jakieś rosyjskie koncerny, jak niektórzy próbują sugerować obecnie w przypadku Roztocza i Suśca, sami potrafili Powiedzieć nie, nie zgadzamy się, będziemy tu stać do upadłego i prawie okazało się to prawdą, 400 dni blokady.
Jak Leningrad.
Natomiast <laughs> ja ciebie zapytam, czy gdybyś był szefem Chevrona, a w Żurawlowie byłyby naprawdę intratne interesy do zrobienia, gdyby tam były naprawdę jakieś korzystne i przynoszące korzyści złoża gazu jakiego bądź, czy tak łatwo by odpuszczono? Odpuściłbyś?
O, to na pewno wiedziałbym, któremu marszałkowi i wójtowi dać łapówkę, prawda? Zresztą zdaje się, że ci też wiedzieli.
Ale jak wiesz, energia to nie tylko gaz, to także problem ferm wiatrowych, które budzą wielkie kontrowersje, także protesty mieszkańców.
I też te firmy jakoś wiedzą, do którego wójta trafić i jak.
Mieliśmy tutaj doskonały przykład w zeszłym roku w gminie Markuszów, nieopodal Lublina, gdzie firma wespół z wójtem Andrzejem Rozwałką lobbowała wśród mieszkańców za ustanowieniem właśnie na tym terenie.
No to ten wójt coś ścieki do rowów, tak, melioracyjnych wylewa.
Tak, tak.
Tak, to udany wójt, bardzo pozdrawiamy serdecznie.
Za jego przynajmniej, że tak powiem, przyzwoleniem i firma, która wynajmuje, to czyni. To jest sprawa z wczoraj. Myślę, że jeszcze wrócimy w najbliższym czasie do tego tematu. Wracam. Wsparci byli przez miejscowego księdza, wójt z firmą, a z ambony potępiono tych mieszkańców, którzy śmieli się sprzeciwić inwestycji, czy planom inwestycji.
No, z niektórych ambon i świętych potępiano, więc i takie rzeczy mogą się zdarzać. Nie popieramy, nie popieramy, zdecydowanie nie popieramy. Dobra, zejdźmy z ambony, wykopmy się z tych łupków. Ponoć dużo o śmierci mówimy, no to żeby nie było... I tu nie ma z czego się śmiać tym razem. No właśnie, sprawa z Wrocławia. Śmierć pnia mózgu. No to wcale nie jest takie... Z jednej strony no jest to sprawa poważna. 17-latek umarł. Nie minęło parę dni od jego wypadku, już postanowiono go tam pokroić na części. Powróciło pytanie bardzo zasadne. Kiedy tak naprawdę człowiek umiera, kiedy można go za potencjalnego dawcę organów uznać. Ale przy okazji wróciły też takie kwestie no, stricte etyczne. Czy w tym przypadku no, tak zwane większe dobro nie idzie za duże skróty. Takie domniemanie, że każdy chce oddać narządy, a tylko wyraźny sprzeciw to uniemożliwia. Takie przekonanie, że taki człowiek jeszcze ciepły, tak naprawdę z bijącym sercem, to jest już po prostu wymarzona okazja do działalności karierniczej. No nie ma się co dziwić tym rodzinom, że oni mówią zaraz, moment, no może chociaż dajcie mu trochę poleżeć no, za te nasze składki do NFZ-u.
No, w przypadku wrocławskim mieliśmy tutaj jakiś konflikt, który nie był dosyć przez kolegów naszych dziennikarzy wyjaśniony, bo ojciec się zgodził, tego chłopatka, matka nie, chciała walczyć, chciała wierzyć, wierzyła na pewno, że jej syn zostanie uratowany. Niestety tak się nie stało. No tutaj nie tylko kwestia etyczna wchodzi w grę, także medyczna. W podobnych przypadkach na pewno także sprawy religijne mogą odgrywać znaczną rolę.
Ja się osobiście nie czuję na siłach stwierdzić, czy lekarze tam postąpili słusznie, czy niesłusznie, czy postawa matki była słuszna, czy niesłuszna, na pewno usprawiedliwiona. To w końcu jest matka. Przy okazji tej tragedii ponownie wybuchła właśnie sprawa, kiedy można uznać człowieka za martwego. No,
No bo umówmy się, no lekarze mówią to dosyć otwartym tekstem, chociaż po cichu, bo wiedzą, że no, prawda, transplantologia to jest poważna sprawa i tak ma problemy po tym, co prawda, wygadywali politycy jeszcze parę lat temu. No ale mówią jasno, no, z martwych zwłok organów do przeszczepu się nie bierze. Bierze się z żywego organizmu. A więc sami przyznają, że to co nazywają śmiercią mózgu, to jest życie.
smutna prawda.
No.
Smutna prawda. Nie wiem, co więcej powiedzieć.
No więc przejdźmy do tego, o czym możemy podyskutować. To znaczy problem jest istotny, nierozstrzygalny na poziomie kogoś, kogo tego nie spotkało. A ja mam inne pytanie. Czy to, że to cały czas jest news jedynkowy no, Gazety Wyborczej, ciągle jednego z głównych organów opiniotwórczych, niestety. Znaczy, to się kończy, ale jeszcze trochę to trwa. W naszym organ nie do przeszczepu niestety, mimo że ciało obce.
Organ nie do przeszczepu.
No, czy to nie jest próba wymuszenia na Polaka, żeby znowu się czymś zajęli? No, była próba dyskusji o aborcji, była próba dyskusji o in vitro. Polacy na szczęście coraz już trudniej się dają podpuszczać na dyskusję w takich sprawach. Na zasadzie, no proszę Państwa, no gospodarka się wali, rząd już łże tak, że się wytrzymać nie da, a oni nam próbują z nami dyskutować o transplantologii i o problemach etycznych, które się przecież wiadomo, że nie skończy żadnym konsensusem. Nie robią sobie trochę z nas jaj?
Trochę sobie robią na pewno. Myślę, że większość przeciętnych pacjentów, nazwijmy to średnich, bardziej interesuje dostęp do tych specjalistów, do lekarza, żeby nie czekać wiele miesięcy w kolejce, bo jeżeli wiele miesięcy, to czasami jest to szczęście, bo i niekiedy wchodzą w grę lata. Bardziej pacjentów interesuje to, że żeby mogli wykupić leki, które nie będą dla nich za drogie, że pójdą do apteki z receptą i powiedzą: pani magister, proszę o zrealizowanie tej recepty, a nie będą na dzień dobry pytać: pani magister, ile to kosztuje. Nie wiem, takiego ja jestem zdania, nie wiem jak ty.
No więc właśnie, nierozwiązywalne problemy służby zdrowia mogłyby się okazać rozwiązywalne, gdyby było trochę więcej woli i właśnie może mniej trochę dyskusji o tematach zastępczych, bo tak naprawdę to jest kwestia rozmów o marnowanych pieniądzach, o braku reformy ubezpieczeń zdrowotnych, o chaosie organizacyjno-politycznym, który widzimy i w Lublinie, no, gdzie mówi się o oszczędnościach, a na przykład dyrektorzy szpitali, które w zeszłym roku przyniosły straty pod ich kierownictwem i to nowych dyrektorów, dostają 30 parę tysięcy nagrody, tak jak pani dyrektor szpitala Jana Bożego, który już wcześniej zresztą mocno został sponiewierany pod rządami tej koalicji. A więc, proszę Państwa, mniej propagandy różnych takich organów, prawda, mocno już obumarłych, mniej politycznych ingerencji, a więcej troski nad prawdziwymi problemami.
Jak pamiętam, w zarządzie województwa lubelskiego był tylko jeden członek odpowiedzialny, między innymi za sprawy służby zdrowia, który postanowił sam inspekcji dokonać, to było kilkanaście bodajże lat temu. Mówię o marszałku Bogusławie Warchulskim. Pojechał pan marszałek, jak doskonale wiesz, do szpitala. Tam go chyba potraktowano ochroną.
No, potraktowanego jak zwykłego pacjenta. Co to będzie taki łaził, prawda, jak tu panowie dyrektorzy siedzą. Proszę Państwa, strasznie jakoś nam dzisiaj szybko ta trybuna poszła, to jeszcze zrobimy sobie jedną wrzutkę, jeśli Państwo pozwolą, zupełnie świeżą. Czytając nagłówki, można by dojść do wniosku, że sprawa bike parku na Janowskiej to wreszcie będzie triumf kontroli publicznej nad władzą. Parę milionów poszło w ten piach. Już się mówi zuchowato o tym, że tu będą pozywać urzędników, ktoś za to odpowie. Gazety to ochoczo podchwyciły. Zaraz, zaraz. Może przewińmy trochę. Ile ja pamiętam, to ten bike park wymuszono najpierw na władzach miasta pod ogromną presją, przede wszystkim znowu tego nieszczęsnego organu obcego, tłumaczący, co absolutnie niezbędna, najważniejsza rozwojowa inwestycja to po prostu kilka tych pochylni dla rowerzystów, którzy i tak wolą sobie pojeździć po betonowych, za parę milionów, za betonowych schodków.
Kilka górek, kilka... Tak.
Wymuszono to w ramach rządów Gazety Wyborczej nad Lublinem, które próbowano w tamtej i tej kadencji ratuszowej załatwić. Dla świętego spokoju miasto to rzeczywiście zbudowało i źle zrobiło, że zrobiło to w ten sposób za drogo i nie pod kontrolą, ale mnie się jeszcze bardziej podoba ucieczka do przodu. Znowu odpowiedzialni są poprzednicy. Widzę, że prezydent Żuk już wyciągnął tą kartkę ostatnio pod tytułem obciąż poprzedników.
Trzecia koperta.
Trzecią kopertę wyjął, tak jak Nikita Chruszczow, a nawet trochę podobny. Tylko nie wiadomo jeszcze, jakie ma obuwie, ale myślę, że jak go zaprosimy na debatę, to
Ciekawe, czy kukurydzę lubi.
z wyglądu kalarepa to po prostu coś jak rzepa, tak. Natomiast no dobrze, odpowiedzialni są poprzednicy. A kto wtedy był też wiceprezydentem? A kto naraił tę nieszczęsną panią Kołodziej wnuk poprzedniemu prezydentowi? Nie prezydent Żuk? To cały czas słyszymy o błędach poprzedniej ekipy, spora ich część jest prawdziwa, ale w tej ekipie jakoś nie było jednego człowieka. Wiceprezydent Żuk unosił się duchem nad tym wszystkim, a gdzie jego odpowiedzialność? Może sam siebie niech pozwie do sądu.
A ty znowu zając bez czapki chodzisz. No przecież pan prezydent się załamie po tych naszych komentarzach i popsują mu humor i dobre samopoczucie.
Na pewno ma w ratuszu kogoś, kto go pocieszy.
No właśnie, gdzie był? No nie wiem, pewnie się tym nie interesował, bo to nie był jego resort.
No, z całą pewnością.
Tak.
Właściwie nie wiadomo, czym się pan prezydent Żuk zajmował, poza ogólną otruską nad Lublinem. Właściwie teraz też nie bardzo wiadomo, czym się zajmuje, ale ludzie się cieszą, że tyle robi.
Ja rozumiem, że wiec wyborczy pana prezydenta Żuka, który na pewno będzie się ubiegać o kolejną kadencję w magistracie, odbędzie się właśnie w Bike Parku.
No, w Centrum Spotkania Kultur już odbyć nie zdąży, dlatego że wbrew zapowiedziom nie wybudują go przed wyborami samorządowymi. I muszę powiedzieć, że dopiero by ktoś zrobił jaja tym nieszczęsnym samorządowcom miejskim i wojewódzkim, jakby się okazało, że wybory parlamentarne nie będą jesienią przyszłego roku, tylko trochę wcześniej. Tyle pięknych inwestycji przeznaczonych do otwarcia się zmarnuje. No, trzeba będzie otwierać je jak debile po wyborach, a nie przed. No.
I szybko trzeba będzie ostrzyć nożyczki do przecinania wstąg, Wstęg. No, fajnie by było.
No najwyżej się najpierw się otworzy, a potem się dokończy.
Zresztą jak wiesz, jestem zwolennikiem, żeby wybory odbywały się jakiekolwiek wiosną, latem, byle przed wakacjami, bo jesienno-zimowa atmosfera nie sprzyja prowadzeniu pozytywnej kampanii wyborczej.
A ja z kolei jestem zwolennikiem, że jak wykopki, to wykopki. Będzie jeszcze czas nasadzenie, prawda, chciałem powiedzieć, także nie mylmy już tego pod zmianą. Kto czytał Chłopów, ten wie, o czym mówię. To z chłopami też trzeba zrobić porządek, zwłaszcza tymi fałszywymi. Proszę Państwa, i tak nam szybko poszło. To przez ten upał, myślę. To była konserwatywna trybuna. Żegnają Państwa Konrad Rękas.
Tymoteusz Iskrzak, dziękuję, do widzenia.
Do zobaczenia.